Mam takie pytanie, czy miał Pan okazję już być tutaj wcześniej w Prusicach, czy to jest Pana pierwsza wizyta?
Zdarzało mi się przejeżdżać przez Prusice, zdarzało mi się bywać tutaj często. Zwiedzam Dolny Śląsk na rowerze, także jest to jedno z miast, które odwiedzałem prywatnie, ale po raz pierwszy jestem tutaj w tak uroczystych okolicznościach. Mamy święto, e, uroczysty rynek, e, bardzo wielu mieszkańców, także w takiej eleganckiej oprawie widzę Prusice po raz pierwszy.
Dobrze, jeśli Pan mówi, że jeździ Pan na rowerze, to mam takie pytanie, bo na pewno wie Pan o tym, że gmina Prusice wraz z innymi partnerami z powiatu trzebnickiego i milickiego chce realizować projekt budowa ścieżki rowerowej trasą kolei wąskotorowej w powiecie trzebnickim i milickim. Ten projekt jest w planie o rozszerzenie powiatu górowskiego i wołowskiego. Jak Pan uważa, czy w najbliższym okresie funduszy unijnych będzie możliwość pozyskania pieniędzy na realizację takiego projektu?
Uważamy, że jest to świetny projekt. Myślę, że to jest doskonały pomysł, żeby zbudować tego typu ścieżkę. Co więcej, chcielibyśmy, żeby wasz pomysł był wykorzystywany przez innych samorządowców. Chcielibyśmy, żeby w tej najbliższej perspektywie unijnej, dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, powstało na Dolnym Śląsku kilkaset kilometrów tego typu ścieżek rowerowych. One mają znaczenie zarówno turystyczne, ale one są też świetnym sposobem na komunikowanie pomiędzy miastami, dzielnicami miast. Także mam nadzieję, że ten projekt będzie realizowany. Chcemy przeznaczyć specjalną pulę pieniędzy tylko na budowę ścieżek i magistrali rowerowych na Dolnym Śląsku.
Dobrze, teraz kolejne pytanie. Miał Pan okazję zobaczyć nasz zrewitalizowany rynek i ratusz. Pieniądze na tą inwestycję pozyskaliśmy również z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego. Jak Panu się podoba? Czy te pieniądze zostały wykorzystane w bardzo dobry sposób?
Wizyta w takim mieście jak Prusice, zresztą takich miast mamy na szczęście więcej, pokazuje, że dobrze wydaliśmy pieniądze unijne na Dolnym Śląsku. Ta rewitalizacja to jest coś, co jest niezbędnego, żeby zmienić wizerunek naszych miast. Wy czujecie się lepiej tutaj mieszkając, osoby przyjezdne czują się lepiej, bo to po prostu dobrze wygląda. To nie ukrywam, też pomoże przyciągnąć turystów i, co bardzo ważne, inwestorów. W ładnym miejscu lepiej się mieszka. Takie zrewitalizowane przestrzenie miejskie po prostu podnoszą standard dla wszystkich.
Super. Pana mottem jest wszystko, co robię dla Dolnego Śląska, robię z pasją, bo uważam, że jest on jednym z najpiękniejszych i najważniejszych regionów Polski. A jak Pan uważa, co można zrobić dla takich małych gmin, jak, jakie są Prusice? Jaką są Prusice?
Trzeba bardzo dobrze korzystać z szans, które pojawiają się w momencie Kiedy możemy korzystać z pieniędzy unijnych. Dlatego rewitalizacja miast, robicie to świetnie, budowa infrastruktury pod turystykę, na przykład ścieżki rowerowe i co moim zdaniem niezmiernie ważne, przyciąganie inwestorów, bo to są miejsca pracy, a to jest budowanie bazy podatkowej. Mieszkańcy mają gdzie pracować, zarabiają, jest im dobrze. My, samorządowcy, mamy z czego brać podatki, więc możemy również inwestować w infrastrukturę. To koło się zamyka bardzo dobrze, natomiast potrzebujemy do tego rzeczywiście atrakcyjnych pomysłów dla inwestorów. Wasze szanse są ogromne, również dlatego, że lada moment rozpocznie się budowa trasy S pięć i to błyskawicznie przyciągnie właśnie w tę część województwa inwestorów. Na terenie waszej gminy będą aż dwa węzły komunikujące drogi gminne z tą trasą szybkiego ruchu. To jest kapitalna informacja dla przedsiębiorców, bo stosunkowo niskie koszty pracy przy stosunkowo jednak wysokim poziomie bezrobocia, dobra komunikacja, nie trzeba nic więcej, żeby tutaj przyciągnąć naprawdę ciekawych inwestorów.
Super. Nowy unijny budżet dla województwa dolnośląskiego będzie wynosił dwa miliardy dziewiętnaście milionów euro. Co będzie głównym priorytetem, na które inwestycyjnym, na co będzie można pozyskać pieniądze?
Na pewno chcielibyśmy bardzo mocno zainwestować w komunikację. To jest warunek niezbędny, żeby mieszkańcom żyło się lepiej i żeby inwestorzy chcieli tutaj inwestować. Także drogi, drogi i jeszcze raz drogi, a oprócz tego koleje. Chcielibyśmy, żeby poprawił się znacząco standard połączeń kolejowych. Przede wszystkim tory muszą być wyremontowane, musi pojawić się zupełnie nowy tabor. Tutaj na terenie tej części Dolnego Śląska już za chwilę będzie widać ogromną zmianę jakościową, ponieważ modernizowana jest linia Wrocław-Poznań i za chwilę puścimy tutaj naprawdę szybkie pociągi, które w sposób komfortowy i szybki dowiozą mieszkańców do najbliższych dużych miast. To, w co chcemy bardzo mocno inwestować, to tworzenie dobre, dob-, dobrych warunków do inwestowania. No i to, co klasyczne, czyli gospodarka niskoemisyjna, czyli termomodernizacja budynków, rozwój rzecz jasna szkolnictwa, to, co pozwoli nam dobrze i bezpiecznie funkcjonować na Dolnym Śląsku.
Mówiąc o rozwoju szkolnictwa, czy mamy na myśli budowę szkół? Bo powiem, że planujemy w najbliższych latach budowę nowej szkoły w Skokowej. Czy będzie możliwość pozyskania dofinansowania na tego rodzaju inwestycje?
Szczegóły, na co będzie można pozyskać konkretne środki, będą przedstawione lada moment w Regionalnym Programie Operacyjnym.
Mhm.
Na dzisiaj chcielibyśmy, żeby ten wachlarz możliwości był jak najszerszy, w tym mieszczą się również inwestycje oświatowe.
Dobrze. I ostatnie pytanie. Województwo dolnośląskie to tak naprawdę skupisko wielu różne, zabytków, różnego rodzaju zabytków. My w Prusicach mamy dwa kościoły. Kościół Świętego Jakuba z tej strony i z tyłu Kościół Świętego Józefa. Czy będzie możliwość otrzymania dofinansowania na ratowanie tego typu zabytków?
Są dwie możliwości, żeby dofinansować tego typu inwestycje. Pierwsza, najprostsza, to jest przekazanie pieniędzy wprost z budżetu województwa. Co roku kwotę pięciu milionów złotych dzielimy pomiędzy beneficjentów z całego naszego regionu. I drugi pomysł, gdzie pieniędzy jest trochę więcej, to są fundusze europejskie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego.
Super, bardzo dziękuję za odpowiedzi. E, Mam nadzieję, że bardzo się Panu podobała nasza gmina i ponownie Pan ją odwiedzi.
Dziękuję, przyjadę na pewno i to zarówno służbowo, jak i prywatnie w ramach moich rowerowych wypraw.
Super, bardzo dziękuję za wywiad.
Dziękuję Pani. Dziękuję.
Dziękujemy pięknie, bo czekamy na pana.